Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony TurboDzik, a ja witam was w kolejnym odcineczku Łatwy Kurs GTA 5.
Come on, Pat. Forget about the fat serf.
Vlad, shut up.
But he's a serf, and you're a countess. Talking about serfs.
Oh, hey, Niko.
Where's Roman?
<laughs> Good question.
Hey, Yoko, your dumb cousin isn't here. Go get me a coffee.
What?
Get me a fucking coffee! Come on, I'll get you one.
O! <laughs> Mina wkurwionego gangura.
What? You keep staring at me. I'll burst one of your eyeballs. Gorgeous, this guy's a fucking creep.
Give him a break. He's new in the country.
I can see that. Did he walk here from 1985?
Yeah.
Excellent. Now stop fucking staring at me. I mean, I know I'm good looking and everything, but come on.
Hey, Mallory. Hey, man.
Hey.
<laughs>
<laughs> About time.
Vlad, Vladdy boy, what's going on?
Roman, Roman boy, you tell me what's going on.
Nice aftershave. What is that? Sex pest?
No, it's where is my fucking money?
I had it. I had some of it. Then those Albanians you said you would deal with came and smashed my computer.
So it's my fault?
I didn't say that.
Good.
Anyway, Niko dealt with him. Broke Darden's arm, then beat up a couple more. Then we teach them a real lesson.
Is that so?
Honey.
I tell you what, while you don't pay, maybe you and Niko can do me few favors.
Sure.
Good.
Why not?
O, i się zaczyna.
Later, Vlad.
Tak jest, Niko musi teraz pomóc Romanowi i się zaczyna.
The phone's ringing.
Hey, yeah, okay. No, I can't do it. My cousin will do it. Yes, he can drive. No, he's not a cop. His name is Niko. He'll be right over. Niko, sorry to ask, cousin. Can you go pick up Jermaine, one of my regulars? He's over on Rotterdam Hill on Mohawk Avenue.
Whatever.
Lecimy, mamy prawko, to śmigamy.
Niko came in looking for you, and Vlad told him to get him a fucking coffee, and Niko didn't want to.
Coffee? What was he thinking?
I know.
<laughs> Oj, Roman, ty tak jesteś tak naprawdę, kurde, psychicznie gwałcony przez tego Vlada. I dziwi się, że on poprosił, czy tam można powiedzieć, kazał Niko zrobić sobie kawę. No dobra, dojeżdżamy do tego zasranego miejsca tym złomem, który się ślizga i nie skręca, bo ma stare ogumienie, które w ogóle mają przyczepności. O, jeszcze ta muzyka rosyjska. Uuu. Dobra, polecimy jeszcze driftem. O kurde! Mocny drift, mocny drift. Nie, tylko nie gliny. Nie chciałbym spieprzać przed glinami. Tu było blisko, żeby się otrzeć.
Uuu, ładny drifcik, co? No ale przyspieszenie, gnaj, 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 dawaj, dawaj! Sales and parts. Co? Sprzedając jakieś części? Dobra, napierdzielamy, nie ma co. Uuu, na dwóch kołach jechałem przez chwilę. Kurde, wyprułem co można było z tego samochodu. Uuu, dawaj, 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 gazu, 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 nie odpuszczaj. W rytm muzyki. Lecisz, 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 lecisz. Ach, dobra. Zamknięte drzwi, nikt nie słyszy moich głupot, dobrze.
Thanks for coming.
Okej.
Can you take me over to Masterson Street?
Jakiś świr.
Masterson Street it is, Jermaine.
Masterson Street! Jermaine, jedziemy do Masterson Street. Dobrze to wymawiam? Z akcentem? O nie, gliny, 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 gliny!
Shit, I thought Roman was gonna pick me up.
Dobra, wypierdzieliłem ich.
I need someone I could trust for this run.
I'm Roman's cousin.
Na luzie.
You trust him, you can trust me.
He told me about you. You're Niko, right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
Yeah! My name is Niko.
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab. <laughs> That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up.
<laughs>
You've got to give him credit for his imagination.
Yeah, you got it. I had a feeling you sounded too good to be true. The question is, are you willing to get your hands dirty?
My hands haven't been clean for a long time. Being here in Liberty City is just making them dirtier.
Okay, okay. I gotta pick up some hot parts from my locker. You down?
I ain't got no problem with that. Just don't tell me if you stole this shit from a hospital or a school for sick kids. My conscience is troubled enough already.
Door isn't meant to be open.
Dobra, bierzemy w takim razie.
Wait here while I take a look.
O kurde. Będzie jakaś wpadka. A jak? Już glin nas Ajajaj.
The cops are on to me. Get us out of here.
Dobra, spierdzielamy stąd, nie wiem jak stąd wyjechać, pojadę chyba prosto, tam jest jakiś płot, który mogę rozpierniczyć.
Shit, man, you gotta lose these cops.
Chyba, nie wiem. Dobra, dobrze pomyślałem. Dobra, spadamy stąd. Wow! Drifcik. Nie wiem, co nie śpiewałem, ale chyba to jest niezła piosenka, jeśli chodzi o pościgi w mieście po ciasnych uliczykach. No o! Wiecie co? Mam pomysł, jak to zrobić. Lecimy. Będzie grubo. <laughs> Zaufajcie mi.
Driving on the side of the road?
Wydupcaj, wydupcaj, chamie. Zaraz, zaraz, gdzie to jest? O, dobrze, jesteśmy blisko. Minęliśmy akurat pały. Pojechały w tamtym kierunku. O kurde, to też jest trochę. Ojej, nie, nie, tylko nie to, nie to, nie to. O, gdzie to jest? O, chyba to tam jest. Dokładnie to jest tu. Przejdziemy przez zaporę, być może nas nie wykryją. I teleportujemy się. Zaraz wam pokażę, w jaki sposób. Myślicie, że uda się uciec w ten sposób przed glinami?
You're really gonna need to get this car fixed up.
Jedziemy! Nie!
It's on crap!
Nie tak! Nie! Rozpierdzieliłem samochód! Nie tak to miało być! Wyłaź, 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 wyłaź! Dobra, zobaczymy się jeszcze raz w tym samym miejscu, jak będę spieprzał przed glinami. Okej, drugie podejście do tego, żeby uciec gliną. Nie, totalnie się to nie udało. Oj, to trzeba mieć troszeczkę szczęścia.
City Airways with a new show. He's still trying to raise funding for the venture.
Okej, próbujemy zgubić gliny.
Not gonna like that.
Próba 2-0, ale jak widać już coś się spierdzieliło. Nie miałem wystarczającej ilości mocy w samochodzie, żeby stąd, kurde, zwiać, a teraz jadę po jakimś torowisku. Ja pierdzielę, gdzie ja wjechałem? Jak ja stąd wyjadę w ogóle?
Cool. I think we managed to shake him. We just need to lay low for another minute. What are you doing?
Oh shit, może być gorąco. No nie zgubię ich, już się wkurzę, jak kolejny raz będę musiał robić tą misję, bo to już trzeci raz. Wyłaź, wyłaź, wyłaź. Nie, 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 nie. Skręcaj! Skręcaj!
Gone.
Nie! Dobra, zgubiłem policmenów. Unikłem akcji z tym zasranym pociągiem. Teraz wracamy do tego gościa.
Did you come to Liberty City to drive cabs then?
No, I didn't. Just like every other chump who gets off a boat here, I thought things might be more exciting. This is just the beginning. It seems I need to sort out my cousin's life before I can work on my own.
Oh yeah? What's wrong with Roman's life?
He appears to owe money to half of Hove Beach. I got rid of one group of loan sharks, but this asshole Vlad, he has his hooks into him as well.
Roman is lucky to have you here, Niko. You used to driving on this side of the road?
Ale lipa. Dobra, wyjechaliśmy z tamtego gówna. Całe szczęście. Dobra, widzimy się już na miejscu z tym ziomeczkiem, bo on już nic nie powie raczej. Fura? Trochę zajechana, ale nic strasznego.
Okay, we're here.
O, idealne miejsce.
Thanks, man. Keep looking after Roman, all right?
Spoko. Dzięki warsztatowi Pray and Spray możesz zgubić pościg. Jedynym warunkiem jest to, że policja nie może cię zauważyć, gdy wjeżdżasz do spraya. W 3 godziny twój pojazd zostanie tam naprawiony i przemalowany. Okej, 3 godziny czasu gry. Mam nadzieję, że nie czasu mojego, bo bym chyba zgłupiał tutaj. O, jak w GTA San Andreas. O tak. Pimp my ride.
O, już jest dzień, zobaczcie. I nowy kolorek. Uuu, srebrzysty samochodzik. To mi się podoba.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Good, Niko, thanks. I can't talk. See you soon.
O, Roman zarobiony. Ale nie damy mu na chwilę, nawet chwili wytchnienia, bo od razu do niego przodujemy. Jesteśmy bliziutko, także gazodechy i lecimy. Hamuj! Boże, hamulce są to tragiczne w tych samochodach.
Headed to town. I don't give a fuck if the bridge is busy. You're a cab driver. Hey. Hello, Roman Bellic Enterprises. No, Mr. Bellic is stepped away from his office. Can I take a message? Okay, great. No, I'm not gay. Yes, I'll tell him. Car 7, head to South Slopes. Come on, where are you, Mohammed?
<laughs> Ale pogania tych taksówkarzy.
Hello, Roman Bellic's up. Shit, fucking battery. This is chaos!
Capitalism is a dirty business.
Yeah? Like war?
Not exactly.
No, maybe not. When you going to tell me properly about what happened? I'm not going to judge you.
When you got time.
There, time.
Cały czas go zadzwaniają.
Another.
<laughs>
Can I help?
Okay, yes. Go pick up my friend Little Jacob. He's a good man. Likes to smoke a bit. Look after him. He's on Oneida Avenue in South Slopes. And Niko, man, we should talk sometime. I'm a good listener.
Oh, whatever, man.
Mohammed, what the fuck? Oh, Miss Weinstock. No, <laughs> not you. What can I do for you today?
Oj, <laughs> śmieszy ten nasz kurde Roman. Dobra, bierzemy w takim razie taksóweczkę, lecimy po tego Little Jacoba. Zobaczymy się na miejscu, bo nie ma sensu cały czas pokazywać tych samych dróg. O, Little Jacob jest tu. Dawaj, majster, przestań jarać. Kurde, co mu jest? Ej, trzeba mu pomóc. Chłopie, przestaniesz jarać, albo cię będę musiał wyprostować. No, nareszcie.
All right, brother.
Yo!
Forward at Dillon Street in Shotla.
Co on powiedział? Ej, co to miało być?
Roger, what's going on?
You, Niko, the one man Roman been talking about all this time.
What's going on? Tak.
Cousin Niko, gonna help Roman take over the world and thing.
I guess so.
Respect, all right, all right. We're going to this spot where I needed to wait for it. See? I gotta ask you another favor too.
Go for it.
Can you take this piece? You hear anything bad going down, you come and help, sight?
Are you worried about this? I know how to use a gun if you want me to keep watch on things.
Realness, brother. You're my man Roman's cousin. Thanks, respect. These rascals that are ruckus with my brethren, real bad man the other day.
Spluwa.
I want to make peace, but John know what type of shit they might pull off.
O kurde, brudna robota. Myślałem, że jadę gdzieś jako kurs taksówkarski.
All right, there be the spot up there. Watch out for any badness.
Sure.
Okej, w takim razie będziemy pomagać w jakimś brudnym interesie. Właź. Nie włazi, wariat. Dobra, w takim razie tu jest gdzieś przejście. Little Jacob, tylko że nie zgin, bo spoko z ciebie ziomek chyba. Dobra. Spluwa. Jak wyciągnąć spluwę? Bierz broń. O. I no, to ja rozumiem. Okej, chowaj się. Będzie strzelanina. Little Jacob. Lewy kontrol, by kucnąć. Okej, da to tobie dodatkową ochronę. Przyjęcie takiej pozycji umożliwia również dokładniejsze celowanie. O, dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Hinter, coś tam. O, ale biznesmenki idą.
What's this? I thought there's only gonna be one of you who's coming.
Jacob, Jacob, Jacob. We have to teach a bad man his lesson and thing.
O kurde.
Someone be in the ground.
Prawie zastrzeliłem Jacoba. Wszyscy. Ej, byłeś Jacob. Ej, Jacob. Mamy do ciebie zejść? O, musimy rolatkę zrobić, żeby sobie nóg nie połamać. Jacob. Zebrałem amunicję. Przeładowałem broń. Co teraz?
There be another one, Nico.
Ej.
Check him.
Kasuję go. Dobra. Sorry, że się popchnąłem. Wstań jeszcze raz, to zejdzie i zejdź do nas. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja zrobię tak, żeby zszedł. Nie, no to są jakieś jaja. A nie, nie wbiję do niego, bo tu jest jakaś drabinka.
You're dead, man.
Ej, to był typ na dole, nie? Ej, on dostał w papę prosto. On ma hełm jakiś kuloodporny?
Sorry for my I got that turn round by you. Come here back at Homebrew Cafe.
To dawaj. Bo tu już jakieś gliny tutaj przyjechały. Majster, dawaj, podjeżdżaj.
The real creation step on Nico. Right through the
Kurde!
I have had much experience.
Gazu!
I think we can do some work together and thing in the future, you know?
I am always looking for work, if it pays.
Here's my number. Make we link up soon.
Ja pierdzielę, nas wywinęło. Prawie żeśmy, kurde, zaryli przodem. Blisko podwózka. To on strzela tak naprawdę za rogiem swojego domu.
Thanks for everything. You can keep the peace. I think you know if you use it better than I do. One love.
<laughs> Okej.
I Rasta. I don't need for talk. Make we do it.
Ja pierdzielę, jak oni nawijają. Ja w ogóle nie rozumiem, co oni mówią. Dobra, furka słaba. I co, chyba ukradniemy jakąś furę i pojeździmy się sobie czymś innym, bo słabo to wygląda.
Roman, I took Jacob where he wanted to go. Driving for you ain't as boring as I thought it would be.
Jacob is a good man. Watching glue dry with Jacob would not be boring. Thank you, cousin.
Okej, szybkie podziękowania ze strony kuzyna. Ale co dalej? Ej, babo, co ty? O, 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 jeszcze raz, jeszcze raz. Dajemy szansę naszej pięknej huśtawce, żeby nas posłała ku lepszej przygodzie. Auć. Dobra, teraz tył załatwimy, bo przód to już nam się zajechał, że tak się wyrażę. O, widzę, że nie mamy pełnego HP, chyba dostaliśmy kulkę. Dobra, lecimy. Dawaj! Ej, no jakoś lepiej. Nie ten numer.
Yokel, Betty Roman's cousin. It's Vlad.
Vlad, name doesn't ring any bells. I'm sorry.
You better start remembering important people, you dumb peasant. Your cousin owes me a lot of money. If you don't want to make things real difficult for him, you are going to come to Comrade Bar in Mohawk. I have a work for you.
O, robota dla nas od Vlada. Słaba propozycja, bo Vlad to jest cham. No, ale być może tym razem coś się fajnego wydarzy. Dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Aż w końcu nas wywali. Bo naprawdę to potrafi tak wywalić. O, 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 o! <laughs> Prawie, prawie. Dobra, już z tego samochodu nie ma pożytku. Jadę do Vlada, tylko wezmę na tyłach jakąś inną spluwkę. A nie, nie ma tu nic. Myślałem, że będzie jakaś fajna furka. Sorry, sorry, nie chciałem. O! Tu jest fajna Boże, spluwka. Furka. Dobra, wypad.
Come on, run away, man.
Ej, gdzie jedziesz? Ło, ale blisko, byśmy uderzyli furę. Fajna nutka. Ale zmienimy sobie. Słabe. Słaba fura. O, Little Jacob.
Yo, Niko, walk on.
All right, you know, getting by.
Yo, we need your help with something, you know? Will you come on my place at Dillon Street?
Sure, I was looking to branch out a bit anyway.
Sorry.
I'll see you soon.
Okej, najpierw jedziemy do Vlada. Little Jacob był drugi. Wykonał jako drugi telefon. Także najpierw Vlad, potem Little Jacob. Ale fury zaczynają mieli, zobaczcie tylko. Fajne, fajne, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Dobra, rozpędzimy się trochę. Uff.
O, Vlad mieszka gdzieś koło nas. Dobra, hamuję. Patrzcie, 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 patrzcie tą drogę hamowania. Masakra. Dobra, i dojechaliśmy. Słoń w składzie porcelany.
You're a bunch of pussies and fags.
Nice.
I'm going back to the meeting.
Good.
I'm going to be somebody.
Yeah. See you later, Mel.
You always were an asshole, Mickey.
Hey, watch where you're going.
Hey!
Hey!
I tried to tell you.
Fuck you!
Excuse me.
Позвони мне, когда So, Ivan, I see you later, okay?
<laughs>
Yoko, Fatty Roman's cousin. What's your name again?
Big mouth prick.
Very catchy. Sit down. Cousin Nico. That's it, Nico. Not Big Mouth Prick. You funny guy.
I try.
Yes, and this one's, I'll let you take the shit out.
Take this shit?
Yes, Mickey about.
I don't understand.
Ah, people who fuck with me get fucked with.
Okay, fine. Calm down.
Whatever. Some old man not paid me in months, and I'm not kind of person who is treated this way. Old bastard owns a china shop in the Campton Avenue in Dukes.
Okej.
Here you go. Don't hurt.
A, myślę, że dostaniemy jakąś spluwkę.
I don't need a bat to teach a lesson.
Uuu, twardy. Twardy jest. Nie potrzebuję baseballa, ale wzięliśmy baseballa, prawda? Ta furka? Mogę jakąś inną? A, dobra, wywalone. A, jeszcze sobie zjem hot doga, żebym uzdrowił się. Jedz hot doga za piątaka. Strasznie drogi ten syf. Mogłem pójść do restauracji obok. Tam zapłaciłbym dolarka za zajebiście dużego hamburgera. Dobra. Zjedzone? O, biegnę, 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 biegnę. Ej, ej, teraz to się zatrzymujesz. Teraz to się zatrzymujesz. Pokazuj tą furę. Popatrzcie tylko na to. O tak! A, najpierw ściszę ten dźwięki muzyki, bo ona jest za głośna. O, tak nam będzie git. Woohoo! Teraz to w ogóle nie słychać muzyki. Dźwięk. Dobra, lecimy. Jesus. Można driftować normalnie. Wow! Ale to ma moc. Około 300 koni. Tak na oko. Zobaczcie tylko na to. A hamowanie? O kurde! Przejechałem. Ja pierdzielę. Dobra, lecimy. Dawaj, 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 dawaj. Nie opierdzielaj się.
Zajebiście się jeździ, naprawdę. Takich doznań z jazdy samochodami w GTA 5 to nie ma. Dobra.
Hey, let me in.
To tutaj.
You owe Vlad protection money, old man.
Wisisz Vladowi pieniądze, staruchu.
Vlad and his protection money? I so scared. What I need protection from?
You think this door is going to save your shop? There's shit I can break out here.
Vlad should pay me to tell punks like you to go away. He get no money.
O kurde. Grubo. Znajdziesz pewnie do wrzucenia w szybę. O, tam coś jest. Co to jest za czytanie gazetek? O! Bierz tą cegłę. I lecimy. Ikona otwartej dłoni informuje o tym, że masz w ręku przedmiot, który można rzucać. A jak to zrobić? Rzuć ją w szybę, by pokazać właścicielowi, że nie żartujesz.
Stop it, shitbrain! I pay up now.
Zbiłem szybę.
I pay up. Shit, here. I thought Vlad and I had understanding.
Only thing I understood was you owed him money.
Okej, zrobiliśmy przysługę dla zasranego Vlada. Mam nadzieję, że teraz to się opłaci jakoś. Dobra, gazu. Wow, ale to ma przyspieszenie. Uuu, ty odjeżdżaj i na drifcie lecimy. Jesus, zobacz tylko na to przyspieszenie. Oj, stara amerykańska motoryzacja. Szkoda, że nie możemy gdzieś tutaj pośmigać w takich bardziej otwartych przestrzeniach, wiecie. Jakieś amerykańskie góry, coś w ten deseń. Natomiast też jest fajne. Wow, ale mnie zakręciło. Tak jest naprawdę, wiecie. Naprawdę realistyczny jest model jazdy. Dawaj, gazu. Full. Full throttle, jak to się mówi. Wow! Kurde, aż... Dobra, za dużo gazu dawałem, to przyznaję. No ale się jeszcze nauczę. Ta fura ma miękkie zawieszenia, a ma sportowy silnik. To nie jest dobre połączenie. Piękne, piękne parkowanie w stylu hollywoodzkim.
Hey, yokel, you managed to do the job?
Ale szybki rap!
Get Vlad his money?
He paid up. I had to smash the shop up pretty good, but he paid.
Don't worry your little peasant head about it. Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood. Lucky I don't tell his customers what they're paying for.
That it? Can I go now?
Sure. Get out of my face.
Get out of my face. O Boże, safiranka jakaś tam była. Trwa zapisanie, proszę czekać. Mam nadzieję, że gra się zapisze, bo jak wszedłem teraz do tej sesji, żeby sobie nagrać filmik, to miałem problem i gra się nie nagrała. Wiecie co? Na koniec robimy sobie mały pościg policyjny. Właśnie tym zajebistym...
Forgive me, but I need to go.
Wow!
I think you got to cause that collateral
Oh shit! Ale to ma przyspieszenie.
GPS locator chip.
Ale to się ślizga. Trzeba uważać, mimo że mam sportowe opony, strzela z wydechu. <laughs> Jesus! Zobaczcie tylko na to przyspieszenie. O, hamowanie. Hamulce też nie są za dobre, ale tak mają te samochody. O, Vlad, dostałem SMS od Vlada. Jezu, ile tu rzeczy dzieje się naraz. Dobra, jesteśmy podczas pościgu, musimy się jakoś od nich uwolnić. Przyhamuję trochę. Dobra, daję gazu, daję pomiędzy nimi, udało się. O, lekko cierka, ale to nic. Dobra, pora sobie ten trochę bardziej nagrabić, bo jedna gwiazdka to jest easy. Dobra, jedna. I teraz pojedziemy sobie trochę po krawężniku. To, co tygryski lubią najbardziej. O, tu jest idealne miejsce tego typu zabaw. Może nie poddałem Jacoba, bo jeszcze na niego trafimy.
Sorry about that.
Okej, mamy dwie, jeszcze nie. O, jeszcze nie mamy dwóch.
Idiot.
No ile to zajmie czasu? Potrzebuję dwóch gwiazdek, żeby się pościgać. Jesus, naprawdę nie robię tego specjalnie. Chcę pokazać fajny pościg na koniec. Roman, nie teraz.
Oh, I hope that didn't hurt as badly as it looked.
Gazu. O, jest sposób na to, żeby mieć dwie gwiazdki. Zobaczcie. Grupa policjantów. Jedna gwiazdka. I teraz wystarczy pojechać po nich. Będą dwie. No nadal nie ma. Czemu nie ma dwóch gwiazdek? Coś się wyłączyło? Dwie gwiazdki, dobra, mamy to. Teraz spierdzielamy. Są zapory na moście. Potrzebujemy jeszcze, żeby do nas dojechali. Bo gliny nie wiedzą, gdzie jesteśmy. Nadal sobie musimy trochę nagrobić.
Jest tu przejazd, czy to jest ślepa uliczka? Ślepa.
Iroquois Avenue.
Dobra, wywalamy w takim razie. Ale się ślizga na tutaj, jest jakaś ziemia, czy coś tego typu. Kurde, o! Gliny, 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 dawaj, dawaj, dawaj!
Only in this country do they let blind people drive.
Co jest? Bez przesady, tak mi sponiewierać? Nie chciałem go tak szybko rozwalać. Dobra, 3 gwiazdki, teraz będzie rozpierdziel. Spierdzielamy im. Nie dogonicie mnie. Nie tym fosem. Pozdrawiam. Zobaczcie. Rozwaliłem im... Ej, nie rozwalają się te?
I needed this car.
Wow, zostawił. Zostawiłem go z tyłu. Wow. Dobra, tutaj trochę rozpierdzielu było. Trzeba trochę przyhamować, zmienić kierunek. Nie no, easy. Takie pościgi są bardzo łatwe. No dobra, ja sobie jakoś ucieknę. Pościgi naprawdę fajne i emocjonujące są w tej grze. Sami widzicie. O kurde, dachował! Ej, helikopter! Ja pierdzielę, dobra, zwijam stąd. Lecisz, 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 majster! Musimy stąd zwiać jakoś. Gonią mnie? Gonią! Helka leci! Wypierdzielaj! Chyba mnie nie widzi, ale w dobrym kierunku leci. Gazu, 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 musi być szybsi niż helikopter. Nie będzie to łatwe. Chociaż tym samochodem wygląda to dosyć prosto. Ale zawijasy, gdzie ja jadę? Zaraz dojadę do jakiegoś innego miasta. Cały czas drogi. Całkiem duża mapka jest w tej grze. O, popatrzcie tylko na to! Chyba uciekam. Policji.
Is for them to get their hands dirty and to start shoveling this shit.
No dobra. Uciekłem.